Siema widzowie! Witajcie. Dzisiaj nie znacie tą grę, ale dzisiaj to jest gra detektywa bez rąk. Grałem w tą grę i przegrywałem. To było najgorsze, ale zaczynamy. Pierwsze. Ja. Czekajcie, czekajcie, bo ja cały czas to sobie. Je. Czysto. Czysto jest. Czy coś może jeszcze być? Może być palce. Może być włosy. Brak pieniędzy. Palce. Palce. W ogóle patrzcie, jak palce wyglądają. Palce. Palce lecą do nas. Napisane są palce. Teraz musi. Ty już nie lubi i nie pisze. Dobra, lubi palce. No, często gubi czystość. Gubi. No to na pewno nie on. Nie on. Nie ona w ogóle. Nie. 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 No właśnie, że mogła być ona, ale to nie ona. Nie. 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 Donald. To jest Donald. To jest Donald na 100%. Donald. To jest na pewno Donald. Donald, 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 Donald. Czyli mamy Donalda i Donald na 100% będzie. Na 100%. Na 100%. Na 100%. Mamy. W ogóle głośno to jest. Udało nam się. Jej. Okej, co mamy w sklepie? Coś nowego. Może już w końcu gadżet weźmiemy. Gadżet lub... Nie, dobra, koszulkę. Koszulkę. Koszulę za 750, 75 kasy, a mamy 40. Lubi czystość.
Szkoda, że tego nie widzicie, ale ja mam po prawej stronie aha, palce. Mam po prawej stronie tablicę. Nie, nie lubi. No i włosy będą. Albo brak kasy. Ty, Pokémon. Jeden. Brak kasy? Ej, czy to... Nie, dobra, ma kasę. Nie piszę. Ale ma czekajcie. Aha. No to fajnie. Dobra, kto może być? Kto może być? To jest najważniejsze. Może to być ona, ale nie. Sara. Dzień doberek, Sara. Może być to Sara, ale ma... Sara, dobra. Sara, możesz ty być impostorem. Wybieramy, czy będziesz impostorem. Wygraliśmy. Nice. Łatwizna. Poznajcie pana. Nie no. Wybieramy znowu to samo. A ostatnia. O, brudno. O, jeszcze lepiej. Mało jest osób, których piszą. To będzie je. Je. No i ostatnie. Czy to będzie brak pieniędzy? Palce, palce. Palce. Dobra, palce. Opisę je i po prostu gubi. Nie, to nie może być Kaylee. Nie może to być.
Dobra, je dużo. Bock, bo buck, buck. To musi być buck, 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 buck. Junior, gdzie jest Bak? Bak, Bak. Black Adam. To na pewno on jest. Yeah. Teraz będziemy mieli trudniejsze. Dlaczego trudniejsze? Bo jak się ma... Co ma za czapkę? No ty leniu. Jak się ma, to się ma pokój. Osoba ukradła Bloxy Cole. Dobry. Idziemy tu, bo to jest najważniejsze. Je. Pierwsze. Je. A tutaj. Nie, dobra. Pisę. U mnie jest tak samo jak ten. Co tu robi? No i na pewno palce. Lub włos. Zapamiętajcie, musimy być uważni, bo tutaj impostor, który tutaj będzie, nie jest dobry. Takie coś za nie mogę znaleźć. Halo, policja. Bo ja chyba nie mogę albo... Ticket ma brak kasy. Dobra. Brak kasy. Idziemy. Je, pisę i ma brak kasy. Nie lubię cisnąć. Nie gubi, nie gubi. Nie.
Brak kasy. Czyli on. Jimbo, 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 Imbo. Imbo, siema Imbo. Ale Imbo jest tu. Imbo. Imbo. Jimbo. Napisałem do niego Imbo, Imbo, Mr. Imbo. Mamy. Ej, my. Dobra. Nice. 20 dostaniemy. Sklep. Kupujemy. A co kupujemy? Skrzynię z capką. O, święta Maryja, zatki. Capka. Patrzcie, jak wyglądam teraz. Tu, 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 tu.